Ile to jest wartość bezwzględna z minus 2 i 1 druga? No, to jest łatwe. 2 i 1 druga. Dodać. Ile to jest wartość bezwzględna z 1 i 1 druga? No przecież 1 i 1 druga. W takim razie to jest ile? 4. Zrobione bez problemu. Ćwiczenie C. Wartość bezwzględna minus 2,6. Odjąć wartość bezwzględna minus 3,3. Wartość bezwzględna z minus 2,6. To jest liczba ujemna, więc będzie wynik na wartości nieujemnej 2,6. Odjąć. Wartość bezwzględna z minus 3,3, no to jest 3,3. W takim razie wynik tutaj mam minus i jeśli to odejmę, to ile tu mi będzie brakowało? 0, przecinek, ile? 7 dziesiątych. Super. Ćwiczenie E. Wartość bezwzględna 2 odjąć pierwiastek z 5. Równa się. Liczba niewymierna jest w środku, muszę oszacować, czy to jest dodatnie, czy to jest ujemne. 2 odjąć pierwiastek z 5. Czy pierwiastek z 5 to jest więcej niż 2? No pewnie, że więcej, bo pierwiastek z 4 to jest 2, więc pierwiastek z 5 to będzie 2 i jeszcze troszeczkę. Zatem ten wynik w środku to jest mniejsza liczba od zera, ujemna. Dobrze, jak w takim razie mam to rozwiązać? To będzie do niej liczba przeciwna, minus, i wpiszę tą liczbę w środku, wtedy dostanę liczbę przeciwną. W takim razie to jest minus 2 dodać pierwiastek z 5, a mogę zmienić kolejność, to jest pierwiastek z 5 odjąć 2. A ta liczba, czy ona jest liczbą dodatnią? No tak, pierwiastek z 5 to jest przecież więcej niż 2. Jak odejmę 2, to będzie liczba większa od zera. Zapraszam do subskrybowania i wsparcia na Patronite.